Po odejściu Andrzeja Dudy Polska potrzebowała nowego prezydenta. W drugiej turze znalazło się dwóch kandydatów, którzy zaczęli być do siebie sceptycznie nastawieni. Pan Rafał Rafaello oraz pan Karol Odwrocki. Wspólnie napierdalali się o stanowisko prezydenta. Jednak kiedy wyszły pierwsze sondaże, Karol Odwrocki poczuł się bardzo wkurwiony. Został tak wkurwiony, że nie chciał czekać dalej i pewnej nocy zamienił się w kucyka inflację. Chciał rozpierdolić całą Polskę i stworzyć największą inflację na świecie. Jednak Rafałek nie chciał, żeby do tego doszło, więc użył najpotężniejszej broni, jaka istnieje, czyli gejowych klejnotów. Gejowskie klejnoty zesłały Karola Odwrockiego na księżyc, żeby miał widok na dziwki z całej planety. I tak oto Rafaello został nowym prezydentem, lecz później okazało się, że wybory wygrał Odwrocki, ale go nie było, więc tron przejął Rafałek.
I tak właśnie Bąbel został pierwszym psem w Pałacu Prezydenckim.
Po pięciu razach jestem dziwką, ale ale spuszczam się na to wszystko. Chłopaki, może serio jestem dobrą dziwką, bo zapewnię wam naprawdę ostrą przyszłość. Po pięciu razach jestem dziwką, ale ale spuszczam się na to wszystko. Chłopaki, może serio jestem dobrą dziwką, bo zapewnię wam naprawdę ostrą przyszłość. Budzę się rano, myślę, że to tylko sen. Marzenie z dzieciństwa spełniło się, połknąłem dużo spermy.
Siema Wanka, idziesz na tą nową imprezę? Chcę na nie stracić dziewictwo?
Yy, chyba wolę powalić konia, mam taką nową pornografię.
Dlaczego ona zawsze woli walić konia niż się ruchać?
Kasztan! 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 Szybko znajdź mi książkę o polityce. I czy to zużyty kondom?
Nie, ja tylko chciałem sobie, no wiesz, poćwiczyć.
Dobra, mam to w dupie, szukam książki Kadencja Andrzeja Dudy. Koronaferie. Jak walić konia. Gdzie jest Odwrocki?
Kampania dwa tysiące dwadzieścia pięć?
Dawaj. Aha. Wiedziałam, że oni kiedyś mieli romans.
Znów się naćpałaś, czy co?
Karol Odwrocki, dawny kochanek Rafała Rafaello. Byli w silnej miłości, jednak wraz z kampanią wszystko się skończyło. Odwrocki chyba tu wróci. Kasztan niezwłocznie do Rafaello. Panie zasrany prezydencie Rafaello, odkryłam, że podczas kampanii w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zakończyłeś swój romans z Karolem Odwrockim. I przez to, że chciał wprowadzić inflację, to ty musiałeś go wygnać na księżyc. Jednak sondaże okazały się błędne i tak naprawdę to on wygrał te wybory i dziś zjawi się, by poznać wynik.
Jestem pewna, że odpowie mi tak szybko, jak wpierdala Prince Polo. Weź mi to przeczytaj.
Droga Wańko, pokładałem w tobie duże nadzieje, ponieważ chciałem cię wykształcić na nowego polityka, który będzie kłamał i zapierdalał hajs Polakom, ale w chuj mnie zawiodłaś. Jesteś strasznie jebnięta na łeb. Weź odłóż tę historię i skup się na nowym zadaniu, jakie ci przygotowałem. Właśnie dziś jest rocznica mojego zwycięstwa i wysyłam cię do Ciechocinka. W tym Ciechocinku odbywa się jakaś impreza z dziwkami i ty masz ją nadzorować.
Chuj mu w dupę! Nie będę mu ogarniała jakiś dziwek. Jak tak bardzo chce męskie prostytutki, to niech sobie sam załatwi. Ja jestem ostatnim kucem, który chce tak pracować. Rafałek was lubi.
Weź sobie poszukaj jakichś znajomych. Chyba do końca życia nie będziesz sama. Zoba na tą dziwkę, może jest fajna.
Lubisz może hobby horsing? W sumie jej się nie dziwię.
Teraz masz za zadanie sprawdzić alkohol na przyjęcie i to chyba z chęcią zrobisz.
Dobra, dajcie mi tą wódę i tyle. Witam, jestem Wańka, mam za zadanie stestować alko.
Jesteś kolejnym kucykiem, który podaje się za jakiegoś przydupasa Rafaello Rafała i chce od nas wyłudzić darmowy alkohol.
Czyli wasze piwo jest tak słabe, że nawet za darmo go nie dajecie, co?
Czyli tak chcesz się bawić, głupia ruro. Cykanie.
Ja to tam wolę zabawy solo.
Pora na chlanie.
Więc na co masz ochotę, koleżanko? Mamy pełno możliwości.
Wystarczy jedna lampka wina.
Smakowa żubrówka, nalewka wiśniowa, pigwówka, orzechówka, miętówka, malinówka, piwo lager, piwo regionalne, piwo kraftowe, piwo miodowe, piwo ziołowe. Miód pitny czwórniak, miód pitny trójniak, miód pitny dwójniak, miód pitny półtorak, wino białe, wino czerwone, wino różowe, cydr pery.
Hahaha, wasze piwo jest tak obrzydliwe, że mam ochotę je zżygać i wysrać do najbliższych krzaków. Ale się kurwa nachlałam.
Teraz mamy zobaczyć występ najlepszej striptizerki w Ciechocinku.
No i gdzie ona jest? Ja nie mam całego dnia.
Ha, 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 jesteś cała w gównie, ups, jesteś cała w gównie. A teraz jesteś obszczaną debilką.
Chuj!
Właśnie widziałaś mój gratisowy striptease i naprawdę ciesz się, bo za dużo pokazałam.
W sumie może i mnie ospermiłaś, ale było fajnie.
Ta, często to słyszę, a już niedługo będę to słyszeć ciągle.
Co masz na myśli?
Będę należeć do gangu gołodupców, czyli najlepszej ekipy stripteaserów na całej ziemi.
I myślisz, że za taki krótki gówno pokaz cię wezmą?
To była rozgrzewka. Umiem lepiej.
Pokaż!
Ja jestem fagata, sexy dziwka spod konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był finał. Dziś wakacje w L A, kiedyś było to marzenie. Wszędzie, gdzie nie wejdę, to robię wrażenie. Powiększyłam dupę, ja zrobiłam karierę. Bolą plecy mnie, no bo mam za duże obciążenie. Mój ex dziwka, jebać typa.
Ona była zajebista. Czas na sprawdzenie dekoracji w burdelu.
Kolorowe, Rafałek tak lubi.
Ale ona ma uwalony odbyt. Chyba mi stanął.
Siema, umyj odbyt.
Jest bardziej oczyszczany niż twój. Po co jesteś? Chcesz kupić bieliznę? Dziwne, że ktoś cię chciał. Jakiś Alfons ci załatwił? O kurwa. Ciebie traktor przejechał?
Nie, tylko jakaś striptizerka mnie wyruchała.
Zabieram cię do mojego seks shopu.
Hej, zostaw mnie, gwałcicielko.
To się świetnie nada na grę wstępną. Jeszcze tylko poszukam majtek do kompletu.
Au, o kurwa, co ty odpierdalasz? Co ty mi w dziury wkładasz? O chuj.
I co, doszłaś? Ale masz strój. Dałabym ci stanik, ale nie masz czego do niego włożyć. O chwila, mogę ci załatwić świetną klinikę z botoksem. Jest bardzo tanio, poczekaj, zadzwonię.
Spierdalajmy, co jak znów mnie zgwałci. Chcę wymazać z pamięci wszystkie te pojebane kuce.
Kolejna na liście jest muzyka, więc raczej ta będzie normalna.
Elo! Sorry, że ci te ptaki spierdoliły, ale prezydent Rafaello mnie wysłał, żebym sprawdziła muzykę i jest zajebista. A tak w ogóle... Lubisz hobby horsing?
Tak, właściwie to bardzo lubię.
Co ty nad uchem gadasz?
No mam w domu pełno hobby horsów.
A masz kije z bambusu?
Chuj ci do tego.
Kolejna kurwa dziwaczka.
O ja pierdolę, jaki kurwa zajebisty smok. Mordo, jesteś taki hot, znam pełno kobiet, które by cię chciały.
Te kobiety mają smaka na kasztana?
I to jakiego, a nawet nie tylko kobiety. A czy ta fioletowa dostaje na ciebie osiemset plus?
Oczywiście.
Tak się składa, że zajmuje się nielegalną hodowlą zwierząt i dzieci. Myślę, że taki Arab by cię kupił.
Zależy za ile, jestem unikatem.
A co gdyby tak sprzedać organy fioletowej?
Oj, mój gekon się mocno zesrał. Muszę mu dokładnie przeczyścić jego jebaną dupę, bo żaden Arab go nie zabierze.
O, o, to chodź do mycia, bo nikt cię nie kupi.
Kobieto, chodziłaś za nami całą drogę, odwal się, bo inaczej zgłoszę ciebie i twoje Araby. Ten ciechocinek to jakiś stan umysłu. I czemu jest tu ciemno jak w dupie?
Dym, dym, dyry, dym, dym. Robię
Burdel.
Siema. Zorganizowałam ci gigantyczne gay party w twoim domu. Cieszysz się?
Czuję, że już ktoś się zjebał i jebie żygami.
Spokojnie. Najwyżej będziesz to wciągać swoją mordą. Tak w ogóle jestem Jadźka. Najlepsza, największa organizatorka imprez w Ciechocinku. Burdele z koką, wódą i wszystkim, czego zapragniesz. Poszukuję jakichś nowych dziwek na imprezy, a jako iż jesteś nowa, to pewnie nie masz pracy, więc byś się nadawała do tej roboty. Dużo forsy, wódy, tylko musisz udawać, że dochodzisz. Aż mi staje, gdy pomyślę, że będziesz moją kolejną dziwką, bo wiesz, mam cztery z tobą pięć i ze mną sześć i będziemy wspólnie dochodzić.
To stały klient, jestem gejuchem w realu, to fakty. Tak jak mój tata lub Zbyszek Kucharski. Jestem
Chyba się podnieciła i już doszła.
Ognista woda rozpierdalająca każdy organizm.
Wańka, idziesz? Teraz każdy wciąga kokę, a zaraz będzie grupowy seks.
Nie kurwa, spierdalaj, nie będę się jebać. Każdy tu jest chory na łeb.
No to wypierdalaj, pizdo.
Ja nie będę z tymi pojebami się bawić i niech wypierdalają z mojego domu, bo jest wynajęty i jak coś rozjebią, to będę musiała kurwa płacić.
I nikt mi nie wierzy, że Odwrocki jest na księżycu, a kurwa dosłownie widać na nim sylwetkę konia.
Co za ślepe ułomy, na pewno wróci i będą mnie przepraszać te gnidy pierdolone.
Wańka, właśnie Rafałek przyjechał na burdel.
No siema koleżanko, to ty tak właśnie spierdoliłaś z imprezy. Co przyszłaś, żeby zobaczyć Rafałka? No my też. Jest taki hot, że spływa ze mnie pot.
Witam was, niemyte dziwki z Ciechocinka. Dziś mamy niezwykłego gościa, tęczowego Rafałka Rafaello. Prosto z Warszawy przyjechał na ten burdel. Dziś mija pierwsza rocznica od wygrania wyborów przez Rafaello. A oto nasz tęczowy Rafałek.
Cała Polska krzyczy dziś!
Jebać PiS.
I co kurwa?
Co jest? Czy ktoś wie, gdzie on do kurwy jest?
W dupie.
Może wypierdolił na gay party albo...
To ten pisior.
No witajcie, waleni wyborcy Rafałka. Co jest, miny wam tak zbladły? Nie cieszycie się na widok prawdziwego prezydenta?
Gdzie jest Rafaelo, skurwysynie?
Cho się ruchać.
Ha, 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 Rafałka już nie ma. Teraz to on będzie miał świetne miejsce do oglądania gejów z ziemi. Jak wy kurwy możecie mnie nie pamiętać? Mówiłem, że wrócę poznać wynik. Zapierdolę każdemu seniorowi mieszkanie, a wszystkie snusy na planecie będą moje.
Ty jebany chuju, ja wiem, kim jesteś. Byłeś kochankiem Rafałka i nazywasz się Odwrocki.
O proszę, czyli jednak ktoś mnie kurwa pamięta. A wiesz, co chcę zrobić?
Wiem, ale jak powiem, to oni wszyscy się zesrają.
Haha, to ja powiem wam tyle, że wasze kolorki znikną na zawsze i czeka was największa inflacja, jakiej nie było od najbliższych trzydziestu lat.
Ale przejebane. Szybki komunikat. Dzięki, że zostaliście do końca. Jak seria się dobrze przyjmie, to zamierzam ją kontynuować. To tyle ciury.
Bo zapewnię wam naprawdę ostrą przyszłość. Po pięciu razach jestem dziwką, ale ale spuszczam się na to wszystko. Chłopaki, może serio jestem dobrą dziwką.